Hej, super, że jesteś. Na wstępie szybkie ogłoszenie kryminalne dla osób słuchających mnie na platformach podcastowych. Słuchajcie, na chwilę obecną nowe odcinki nie będą się tam pojawiały, więc jeżeli lubisz mnie słuchać i chcesz poznawać nowe historie, to zapraszam na YouTube. Dziś opowieść z cyklu takich, które mogą być odsłuchane w różnym towarzystwie. Niemniej jednak nadal jest to opowieść kryminalna. Przenieśmy się więc do słonecznej Kalifornii w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku. Otóż drugiego listopada trzydziestoczteroletnia Sherri Papini wyszła pobiegać. Nie poszła nigdzie daleko, bo zaledwie mile od domu mieszczącego się w Redding na północy stanu. Ze swojego rzekomego joggingu już jednak nie wróciła. Keith Papini, małżonek kobiety, spokojnie wrócił sobie do domu ze swojej pracy w sklepie Best Buy. To jest taka amerykańska sieć sprzedająca szeroko rozumianą elektronikę. I zauważył, że w domu nie ma jego ślubnej. Przeszukał więc dom, przeszukał okolice, ale po Sherri wszelki ślad zaginął. Ponieważ jednak para miała w telefonach zintegrowaną aplikację do odnajdywania tych aparatów, to Keith, nie zastanawiając się długo, zdecydował się aplikacji użyć. Okazało się, że telefon znajdował się niedaleko. Wyszedł z domu i udał się wprost na skrzyżowanie Sunrise Drive i Old Oregon Trail. Aplikacja pokazywała, że to właśnie tam, niecałą milę od ich domu, mogła znajdować się Sherri. W końcu, według wszelkich informacji, właśnie tam znajdował się jej telefon. No i właśnie. Po dotarciu na miejsce okazało się, że owszem, telefon był, słuchawki były, ale po jego żonie pozostało jedynie jakieś kilka włosów zaplątane w kabel ze słuchawek.
Urządzenie dokładnie owinięte kablem słuchawkowym leżało na ziemi, jakby ktoś celowo je tam umieścił. Nie rozplątane, nie rzucone, nie wyrwane, tylko starannie ułożone. W domu rodziny brakowało także ich dzieci. Zastanawiając się, co u licha stało się z jego rodziną, zadzwonił do przedszkola, by zapytać, o której godzinie Sherri odebrała dzieci. Jakież było jego zdziwienie, gdy okazało się, że o żadnej. Kobieta w ogóle tego dnia nie pojawiła się w placówce, by odebrać maluchy. Mężczyzna udał się wprost do szeryfa hrabstwa Shasta, Toma Bosenko, któremu zgłosił zaginięcie ukochanej. Jak twierdził, mogłaby zostawić jego, zostawić dom, zostawić całe swoje życie, telefon, wszystko, ale nigdy nie zostawiłaby dzieci. Jak to zwykle w takich przypadkach bywa, pierwszym podejrzanym na dzień dobry zawsze jest współtowarzysz życia. A ja dodam od siebie, że zazwyczaj to właśnie on jest sprawcą wszelkiego nieszczęścia. I choć zabrzmiało to pewnie dla wielu z Was ironicznie, to niestety statystyki policyjne mówią same za siebie. Najczęściej to partnerzy są odpowiedzialni za pobicia, zaginięcia czy zabójstwa, co nie znaczy, że do końca życia masz pozostawać szczęśliwą singielką albo szczęśliwym singlem. Wracając jednak do sprawy. Szeryf Tom maglował szanownego małżonka na wszelkie możliwe sposoby. Jednak ten grzecznie współpracował, a do tego bez żadnych oporów zgodził się na test poligrafem. Oczywista oczywistość, Keith bez problemów przeszedł wykrywacz kłamstw. Wiadomo jednak, że to urządzenie można oszukać, więc dalej pozostawał w kręgu zainteresowań policji. Przez kilka tygodni zarówno policja, jak i sam Keith robili wszystko, żeby odnaleźć Sherri. Pojawiły się oświadczenia dla prasy, pojawiło się wystąpienia małżonka, pojawiły się rzecz jasna jego łzy, a do tego wszystkiego pojawiła się oczywiście odpowiednia strona do zbiórki pieniędzy. Zanim jednak przejdę do pieniędzy, muszę dodać, że w czasie tych poszukiwań policja wykonała ponad dwanaście przeszukań w stanie Michigan. Wszystkie przeszukania miały oczywiście poparcie w nakazach podpisanych przez odpowiedniego sędziego. Mało tego, podczas tych działań operacyjnych policji pełnego wsparcia udzielało im F B I. Niestety, przyczyny tak rozległych poszukiwań międzystanowych nie zostały ujawnione. Tymczasem w Kalifornii.
W momencie, kiedy na koncie wspomnianej wcześniej strony pojawiło się prawie pięćdziesiąt tysięcy dolarów, zbiórka została zamknięta, natomiast Sherri magicznie się pojawiła. Szczęśliwy powrót na łono rodziny wydarzył się w iście magicznym dniu, ponieważ był to dwudziestego czwartego listopada, czyli święto Dziękczynienia. Naprawdę cudowny zbieg okoliczności. Nie dość, że tak ważny dla Amerykanów dzień, to jeszcze miłe pięćdziesiąt tysięcy dolców na koncie. Ale do wszelkich podejrzeń jeszcze dojdziemy. W tej chwili powiedzmy sobie, że kobieta pojawiła się około czwartej trzydzieści nad ranem na poboczu Country Road siedemnaście, tuż przy autostradzie międzystanowej numer pięć w hrabstwie Yolo. Samo miejsce odnalezienia, czyli okolice miasteczka Mountaingale, znajdowało się mniej więcej dwieście czterdzieści kilometrów na południe od miejsca, gdzie zniknęła trzy tygodnie wcześniej. W czasie odnalezienia ciągle była też w jakiś sposób związana i mówię w jakiś sposób, bo miała na sobie łańcuch. No i tutaj zaczynają się historie z mchu i paproci. Początkowa wersja mówiła o tym, że Sherri poszła sobie pobiegać i została napadnięta, a w efekcie porwana przez dwie kobiety pochodzenia latynoskiego. Niestety nie za bardzo była w stanie je opisać, ponieważ one albo miały zakryte twarze, albo to jej zakładało na głowę cokolwiek, co było pod ręką, żeby ich nie widziała. Powiedziała także, że została naznaczona przez porywaczki, a znamię znajdowało się na prawym ramieniu. Cóż jednak miało ono przedstawiać, tego policja nigdy dokładnie nie ujawniła. Według jej słów po porwaniu kobiety pobiły ją i trzymały w piwnicy do czasu, kiedy zdecydowały się ją zostawić na poboczu wspomnianej wcześniej drogi. Do opisu całej sytuacji dołączył się małżonek poszkodowanej, twierdząc, że podczas porwania jego ukochana była ofiarą przemocy, że złamano jej nos, a także, że jej włosy zostały obcięte. Najgorsze te włosy, wiadomo, prawie jak zęby, nie odrosną. Według niego po powrocie ważyła też zaledwie czterdzieści kilogramów. W chwili odnalezienia na ciele kobiety odnaleziono męskie D N A, ale jakimś cudem żadnego D N A należącego do kobiet nie odnaleziono. Patrząc na to, jakoby napaść i uprowadzić ją miały dwie latynoski, to brak jakichkolwiek śladów kobiecego D N A wydawał się policji dalece podejrzany. Męskie D N A odnalezione na Sherri także stanowiło zagwozdkę, ponieważ nie należało do jej małżonka. W raporcie z badania Sherri tuż po tym, jak została odnaleziona, lekarz stwierdził ślady przemocy fizycznej, faktycznie złamany nos, wypalone na ramieniu znamię z jakimiś zastraszającymi słowami, ale nie odnalazł żadnych śladów, nazwijmy to, złego dotyku. Ona nic takiego nie zgłaszała, ale wiadomo, jako badanie medyczne trzeba było sprawdzić wszystko i lekarz stwierdził, że była, nazwijmy to, nietknięta. Włosy kobiety faktycznie były obcięte, ale też nie na krótko, tylko do ramion. W szpitalu, do którego przywieziono Sherri po jej odnalezieniu, nie znaleziono natomiast żadnych śladów po przecięciu stopy, mimo że kobieta twierdziła, że podczas walki z jedną z porywaczek taka sytuacja miała miejsce. W oświadczeniu sierżanta Briana Jacksona z biura szeryfa padły słowa, iż śledztwo jest cały czas aktywne, jest w toku, że władze poszukują ciemnej terenówki z dwiema kobietami pochodzenia latynoskiego, uzbrojonymi w pistolet. Mówił też, że mogą być niebezpieczne. Sam szeryf zaś powiedział, że policja jest w posiadaniu pewnych wrażliwych informacji, wrażliwych jeżeli chodzi o dobro śledztwa, które w tym czasie absolutnie nie zostaną przez władze ujawnione. Detektywom udało się pozyskać niemal dwadzieścia nakazów przeszukania, które obejmowały bilingi telefoniczne, konta bankowe, konta mailowe oraz profile na mediach społecznościowych. Okazało się też, że w trakcie poszukiwań rzekomych sprawczyń porwania policjanci pracujący nad sprawą poszukiwali dowodów albo wskazówek poza stanem. To, co już wspomniałam, że w Michigan. Zapytani o to, dlaczego ich śledztwo zdaje się wykraczać poza granice stanu oraz skąd pomysł na niemalże dwadzieścia nakazów przeszukania, zwyczajnie odmówili odpowiedzi. W tym samym czasie, już po odnalezieniu się Sherri, Keith intensywnie udzielał wywiadów na prawo i lewo. Problem polegał na tym, że ta nadzwyczajna wylewność i gadatliwość mężczyzny ewidentnie utrudniały śledztwo. Policja zaczęła odnosić wrażenie, że on robi to celowo i że coś jest na rzeczy.
W tak zwanym międzyczasie do biura szeryfa hrabstwa Shasta, pamiętasz, ją odnaleziono w Yolo, zadzwonił jakiś bliżej niezidentyfikowany mężczyzna i opowiedział policjantom, że Sherri absolutnie porwana nie została, a te dwadzieścia dwa dni, kiedy nie było jej w domu, zwyczajnie spędziła z nim. Te rewelacje też wydawały się być wyssane z palca i zawiodły policję donikąd. Jednak po sprawdzeniu komputera Sherri detektywi doszli do wniosku, że wymieniała ona z kimś korespondencję i to wymieniała ją całkiem intensywnie. To właśnie sprawdzenie skrzynek mailowych kobiety zaowocowało nakazami przeszukania oraz wizytami w stanie Michigan. Detektywi nie tracili czasu i już dziewiątego listopada, czyli tydzień po zaginięciu, pojawili się w domu pewnego mężczyzny w Detroit. Niestety ten wątek sprawy także zawiódł ich donikąd. W dalszym toku śledztwa na wierzch zaczęła wypływać przeszłość Sherri, a w niej pierwsze starcie z policją w wieku lat osiemnastu, kiedy to na słynne amerykańskie dziewięćset jedenaście zadzwonili Loretta i Richard Graff, rodzice nastolatki. W pewnym czasie dziewczyna próbowała wykopać drzwi do ich rodzinnego domku nad jeziorem Shasta, po czym uciekła do Redding. Następny telefon na policję także wykonali rodzice. Tym razem młoda kobieta liczyła sobie dwadzieścia jeden wiosen. Przez swoich rodziców została oskarżona o kradzież pieniędzy z konta bankowego ojca. Później jakoby miała te pieniądze oddać. Następnym zgłoszeniem do władz było to, że Sherri sama sobie robi krzywdę, a później oskarża o to własną matkę. Także jak widzisz, dziewczyna od młodszych lat miała problemy ze sobą, miała ewidentnie problemy mentalne i policja naprawdę nie bardzo wiedziała, którego wątku się złapać. A ja jeszcze dodam, że poza telefonami rodziców jej siostra także potwierdzała te informacje. W każdym razie całe to rzekome porwanie było bardziej niż dziwne. Według emerytowanego sierżanta policji nowojorskiej Josepha Giacalone, żadne porwania, w których osoba uprowadzona jest nieobecna przez tak długi okres czasu, nie kończą się w taki sposób.
I mimo tego, że mężczyzna na dzień dzisiejszy jest wykładowcą, profesorem w John Jay College of Criminal Justice, to jak najbardziej podpisuje się swoim nazwiskiem pod tą wypowiedzią, pod tym twierdzeniem. To samo zresztą twierdzi inny ekspert od prawa i spraw karnych, Ken Ryan, mężczyzna, który obecnie wykłada na Uniwersytecie Stanowym w Kalifornii, przez dwadzieścia pięć lat zajmował się takimi sprawami. Powiedział wprost, że przez ćwierćwiecze swojej pracy jako stróż prawa nigdy nie spotkał się z sytuacją, by ktoś został porwany na dwadzieścia dni i po prostu wypuszczony. Następną rzeczą, którą należy wziąć pod uwagę, jest fakt, że nigdy nie podano, nie ujawniono żadnego motywu. Nigdy nie było żadnego kontaktu z żądaniem okupu czy z czymkolwiek innym. Mało tego, policja ustanowiła sto tysięcy dolarów nagrody za pomoc w rozwiązaniu tej sprawy. Tutaj dokładnie była to pomoc od jakiejś anonimowej osoby. To nie, że policja ze swojej kieszeni taką kwotę zaoferowała. Te sto tysięcy jakoś też nikogo nigdy nie skusiło. I tak samo jak nikt nie pokusił się o pieniądze, tak samo policja nie dotarła do nikogo, kto miałby motyw, czy to właśnie okup, czy zemsta, czy jakiekolwiek odegranie się na niej, a może na jej mężu. Innymi słowy, ta sprawa utknęła w martwym punkcie. Dodatkowym problemem okazały się dwie rzekome porywaczki. Ponieważ nie jest to coś, z czym stróże prawa spotykają się nawet rzadko. Jeżeli w jakichś porwaniach uczestniczy kobieta, to zazwyczaj partneruje jej mężczyzna, a nie druga kobieta. Według policji takie rzeczy po prostu nie mają miejsca. No i właśnie skoro o wspomnianych wcześniej latynoskach mowa, to muszę ci powiedzieć, że niecały rok później, w październiku dwa tysiące siedemnastego roku, policja ujawniła dwa portrety pamięciowe rzekomych porywaczek. Według opisu Sherri, pierwsza z kobiet miała pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści lat, metr sześćdziesiąt wzrostu, ciemne kręcone włosy, cienkie brwi i przekłute uszy. Druga zaś miała pomiędzy czterdzieści a pięćdziesiąt lat, metr siedemdziesiąt trzy, miała długie, proste włosy z zaczątkami siwizny, grube, szerokie brwi i także przekłute uszy.
Pomimo podania rysopisu obydwu kobiet, biuro szeryfa twierdzi, że nie stanowią one zagrożenia dla publiki. Dla policji czy też osób obeznanych z prawem znaczy to mniej więcej tyle, że nawet jeżeli faktycznie i jakieś porywaczki były, to policja zwyczajnie uznała, iż nie było to przypadkowe porwanie, a wszystkie trzy kobiety się znały, czyli porywaczki i Sherri. Tym samym publika, czyli osoby postronne, nie miały się czego obawiać. A co w tej sprawie powiedzieli ci, którzy zawsze wiedzą najwięcej, czyli sąsiedzi? Na przykład to, że sama historia z wyjściem na jogging jest mocno naciągana, ponieważ kobieta nigdy nie biegała. Jakim więc cudem ten jeden, jedyny raz, kiedy rzekomo wyszła na jogging, akurat wtedy została porwana, a i telefon został ładnie złożony i ułożony na ziemi, nie wiadomo. Powrót do domu dokładnie na święto Dziękczynienia też nastręcza dużo pytań. Zwłaszcza biorąc pod uwagę te pięćdziesiąt tysięcy, które rodzina mogła w tej chwili bardzo łatwo wydać. Dla osób nieobeznanych w temacie powiem tyle, że okres Święta Dziękczynienia w Stanach to jest okres istnego szaleństwa zakupowego, kiedy to jedna obniżka pędzi drugą na okoliczność tak zwanego Black Friday. To są takie momenty, kiedy w Polsce ludzie wydrapują sobie oczy po lody jakichś bałwanów albo próbują dorwać się do klapków w jednej z sieci sklepów. Wszystkie chwyty dozwolone, rozumiesz, wolna Amerykanka. Dantejskie sceny, innymi słowy. I często taki Black Friday przechodzi w Cyber Monday, czyli wszelkie promocje, bonusy, rabaty i wyprzedaże trwają przez cały weekend, włącznie z tym właśnie wspomnianym poniedziałkiem. Ja muszę dodać od siebie, że szanujące się firmy zazwyczaj rabaty, jakieś promocje mają dwa razy w roku i jest to właśnie Święto Dziękczynienia, czy w okolicy Święta Dziękczynienia oraz Dzień Niepodległości. A wracając do sprawy, i tutaj nie tylko sąsiedzi, ale i większość ludzi, nawet tych, która wpłaciła pieniądze na stronę składkową, stwierdziła, że jest to zwyczajne oszustwo, dobrze zaplanowane w czasie i żądają zwrotu pieniędzy, zwrotu wpłaconych środków. Na dzień dzisiejszy kobieta mieszka razem z mężem i córką i synem na obrzeżach Shasta Lake w północnej Kalifornii. Według Joyce Allison, sąsiadki, rzadko opuszcza dom.
Na stan zeszłoroczny policja nikogo nie aresztowała. Kobiet nie odnaleziono. Generalnie wszyscy myślą, że zwyczajnie ich nie było. I przy wszystkich tych opowieściach ciężko się dziwić. Składki tak samo zostały zamknięte. Rodzina w sumie nie rozliczyła się z tego w żaden sposób, a miały być to pieniądze na poszukiwania Sherri, gdzie wiadomo, ona po prostu wróciła sobie do domu. Z tego, co mi wiadomo, to wcześniej też była taka sytuacja, że zwyczajnie urwała się z jakimś kochasiem. I tutaj jawne podejrzenia są takie, że Sherri właśnie poznała kogoś przez internet, że chciała trochę pobalować, ale coś nie wyszło, coś nie zaskoczyło i została po prostu w efekcie na lodzie, wiadomo, ale zanim została na lodzie, to wydarzyła się taka, a nie inna sytuacja, czyli możliwe, że trafiła na jakiegoś miłośnika, tak, łańcuchów skór i tego typu rzeczy i dlatego została, że tak powiem, oddana czy wyrzucona w takim, a nie w innym stanie. Natomiast ona tam trochę lawirowała, zmieniała trochę w tej opowieści i każdy niby przypisywał to faktowi tego, że może być w szoku i może dokładnie nie pamiętać. Niemniej jednak tak naprawdę nie znaleziono w sumie dowodów na to, że ona faktycznie była porwana. Ona zniknęła, to jest fakt. Została podrzucona, to miejsce wygląda z kamer nocnych, C C T V, jak coś a la parking, a ona się gdzieś tam na obrzeżach błąka, przesmyrka. Natomiast tak jak powiedziałam, mimo no, dużej nagrody, tak, stu tysięcy dolarów, nikt nie zgłosił się z żadną informacją, która, która pomogłaby rzucić jakiekolwiek nowe światło na zaistniałą okoliczność. Więc tyle mam Ci do powiedzenia dzisiaj. Dziękuję oczywiście moim chłopakom, rodzynkom. Dziękuję Tobie, że chciałaś spędzić ten czas ze mną. Za wsparcie, jak zwykle, dziękuję Ani M i Gennaro. Dla chętnych na kawie i ciastkach pojawi się odcinek o zaufaniu w związku. I to takim grubo pojętym, ponieważ będzie mowa o wrabianiu kogoś w dziecko. Więc jeżeli Cię to interesuje, to link oczywiście będzie poniżej. A tymczasem, a tymczasem dobranoc.